Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maras i to jest kolejny odcinek z Company of Heroes dwa w ramach strategicznego wtorku. Okej, tym razem sobie polecimy e, autopasowanie z innymi graczami, czyli meczyk z, ży z żywym graczem. O, sorry za moją wymowę, no ale cóż, trochę zmęczony jestem. I polska język być trudny język, nic na to nie poradzę. I co? Mm, żywy gracz no to jest w ogóle inna historia. Widzieliście, jakie S I na ekspercie z czterema graczami jest e, banalnie proste. A tym razem sobie zagramy armią radziecką. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Hmm, w sumie chciałbym parę perków sobie odblokować. Jak wbiję dwa, no znaczy półtora levela, czyli półtora bara, jak to niektórzy nazywają z WoWa lub innych gier e, strategicznych, no to wtedy będę mógł sobie odblokować kolejnego dowódcę i będę mógł bombardować e, przy piątej gwiazdce, znaczy punktach dowodzenia. A mm, co? E, to i jeszcze będę mógł I S U ileś tam wzywać, ciężkie działo. To może być dobre i zdolność do wykrywania będę miał pojazdów pancernych. Okej, dobra, tutaj się nam ostatni gracze ładują. Jeszcze czekamy sobie za Elwinem. No i zobaczymy, jak to cała potyczka wyjdzie. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych opóźnień, bo nie chcę tych graczy wywalać z mojego teamu. Black Lake, G L Killer. Okej. Drużynę, yy,
Przejmujemy terytorium.
drużynę piechoty sobie jedną weźmiemy. I oczywiście...
Powtarzajcie za mną! Proletariusze wszystkich krajów, łączcie się! Nie macie nic do stracenia prócz swych kajdan!
Mhm, mhm. Komuna forever, ta. Skądś to znam. Okej, przyjmujemy sobie oczywiście punkty po kolei. Hmm.
Saperzy w gotowości.
Ile to kosztuje? dwieście! Uuu, to druży ten. Kampania niemiecka widzę, że była bardziej opłacalna.
Czas do pracy należy do nas.
Ta strefa należy do nas, a ja bym chciał tu jeszcze punkty sobie zdobyć. Dobra, to chłopaków najwyżej tamtych wyślę do,
Zabezpieczamy cel.
do ataku. No może niech ci lecą do punktu zwycięstwa.
Zabezpieczamy.
Bardziej mi się ten punkt przyda niż e, ten punkcik. Okej, widzę, że ktoś a z mojego teamu powoduje opóźnienie, no niestety. Taki też się zdarza.
Okej, niech chłopaki to szybko budują, budujcie to. Ten namiot. Okej, skład paliwa. Budujecie to jeszcze? No, come on, come on, panowie.
Budowa ukończona.
Dobra. Składy paliwa się budują, ja dochodzę do punktu zwycięstwa. Dobra, przyjmujemy to. O, środkowy bastion jest w sumie tutaj najgorszy do trzymania, te składy paliwowe i ten w sumie punkt jest ciężki do utrzymania, no ale damy radę.
Dotrzemy, od razu zaczną w nas strzelać.
To poważnie? Okej.
Cel zajęty.
Pięknie.
Dalej, saperzy, trzeba zabezpieczyć teren.
Ciśniemy po ten skład paliwowy. I teraz tak, e, tutaj saperzy chyba wybudowali. A nie, budują, budują. Świetnie. I tutaj potrzebujemy trochę
Wykonano zgodnie z rozkazem. Piechota wroga do nas strzela!
paliwa. Dobra, wy się wycofujcie.
Nie przerywać ognia, towarzysz!
Uuu.
Nasz obszar wpadł w ręce wroga!
Sporo oddziałów.
Strzelają do nas!
Okej. Wybudujcie mi za mało zasobów. Niestety.
Kurwa, strzelają do nas!
Litości!
Wszystkich nas nie zabiją!
Okej, chłopaki sobie awansują. Hmm. Dobra.
Zaczynamy budowę.
Budujemy kolejny pierdolnik.
Zabijecie, to przyjdą kolejni!
A jak są z
Oddziały wroga!
jeszcze jednego kolesia, to będę ich wycofywać. Hmm, tu jeszcze trochę brakuje. A jednostka musi być na terytorium, tak? No dobra, chłopaki, wycofujcie się chyba. Mhm. Okej, tutaj budujemy sobie szpital polowy. Niech się uleczą. Teraz tak, tutaj mam oddział. Aha, dobra, oddziały snajperów, czyli polecimy sobie w standardzie.
Koniec.
Dobra, co tu mogę szkolić?
Okej, karabiny Maxim. O, moździerzami w sumie jeszcze nie grałem.
Amerykańcy wiedzą.
Sowieckie bazy mają teraz szpital polowy. Ale tylko dla naprawdę ciężko rannych.
Dobra, weź tutaj. Bierzcie sobie dodatkowe jednostki. Okej, i tu masz sześćdziesiąt, was też wy-, wynajmiemy w miotacz ognia. Może uda mi się jeszcze na dzisiaj perka zdobyć. Może polecimy sobie dwie bitwy
Leży w gotowości.
Jednostki czekają na rozkazy.
siłami radzieckimi.
Ziemia dla chłopów!
A, poważnie?
Załoga moździerza w gotowości.
Okej.
Wperiod!
Dobra, chłopaki, ostrzał.
Chce ktoś ognia?
Chcą nas przygwoździć tym Maksimem!
Mhm. Chyba im się to nie uda. Gdzie są moździerze?
Moździerz wyrusza. Załoga, atakujemy!
Wy musicie daleko podchodzić.
Moździerz gotowy do działania.
A wy się już rozstawiacie. No świetnie. Hmm, zobaczmy, czy podejdą bliżej.
Wperiod!
Mnie nie trzymaj Niemiec! Do ataku!
Hmm, nie, nie podchodzą.
Ładujemy amunicję przeciwpiechotną.
No, ładować, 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 chłopaki. No, jak to dajecie? Ładuj! Jep!
Słabo celują, ale za to częściej strzelają!
Głowy niżej! Zabić wrogów ludu!
No, blisko było. Okej, sprawa załatwiona.
Ustawić moździerz w tamtym punkcie.
Dobra, was tutaj, chłopaki.
Załoga moździerza w gotowości.
Dobra, pięknie. Tu mamy składy paliwowe. No to już, już całkiem, całkiem. Co wy macie tutaj? Ogień zaporowy z moździerza. Uuu, to może być bardzo przydatne. Dobra, chłopaków tutaj rozstawię. Mm. Ci tutaj już lecą, będą budowali oczywiście składy paliwowe. A wy tak. Ee...
Skoro tego wam trzeba.
Czołgi, czołgi. T trzydzieści cztery. To będzie podstawa u mnie. Hmm. Taktyka zasadzki. Nie, tego nie potrzebuję. Dobra, chłopaki, wy tutaj budujcie skład paliwowy.
Ma być gotowe na wczoraj.
Moździerz gotowy do działania.
Okej.
Załoga moździerza strzela w piechotę wroga.
No dawać, dawać, dawać.
Jedziemy.
Faszystowski K M!
Wykonujemy rozkaz.
Tu ogień zaporowy poproszę. Zobaczmy, jak to pójdzie.
To będziemy się chyba długo rozkładać.
Dowództwo zawsze ma plan. Szkoda, że zwykle jest kiepski.
No, pokażcie, jak będziecie walić ogniem zaporowym. Zasłona dymna. Precyzyjny atak. O, to by było dobre. Mhm.
Trzymać środek! Zewrzeć szyki! Faszyści atakują!
Okej, precyzyjny atak spróbujemy użyć. Za chwilkę. To jest chyba dla weteranów.
Budowa ukończona.
Niech do mnie nie strzelają!
Dobra, niech walą, niech walą. Okej. Dobra, budowa ukończona, mówicie chłopaki, tak? O. Tu trochę będzie brakowało nam. Dobra, wy się tutaj przemieśćcie.
Potrzebujecie czegoś? Przemieszczamy moździerz.
Mhm, to przemieszczajcie.
Bombardujemy piechotę wroga.
O!
Załoga, mamy rozkaz.
Ładować w bunkier. No zobaczmy. Gdzie to jebnie? A, pięknie! Centralnie w załogę K M u.
Nie chcę tak
Uwaga!
Mhm.
Trzymać prawą flankę!
Było blisko.
Rozkazy przyjęte!
Ładować cały czas w to miejsce.
Natychmiast! Gotowi!
O, chłopaki, cofać się, cofać się, cofać się.
Odwrót! Snajper!
Dobra. I nam padli wszyscy.
Liczba naszych punktów spadła do Straciliśmy kolejne oddziały.
No, widzę, że dostaję po dupie. Niedobrze, dobra. Czołgi, czołgi, jedziemy w czołgi. Okej, tu się chłopaki widzę umocniły. A postawimy może parę minek. Niech umocnią trochę tereny.
Zaczynamy budowę.
Okej, stawiajcie mi to szybko, szybko, szybko.
Meldują się nowe jednostki.
No pięknie.
T trzydzieści cztery gotowy.
T trzydzieści cztery już mi się podoba.
T trzydzieści cztery w drodze.
Dobra, tu chłopaki widzę rozstawiłem miny.
Muszę zakurzyć.
Niech rozstawiłem ich więcej.
Pamiętajcie, to nie wiesz czego No, może troszkę.
Gotowa do działania.
Okej, czołg załatwi sprawę.
T trzydzieści cztery w pełnej gotowości.
Odepchnąć ich!
Mlać! Atakować!
No jedziecie chłopaki, jedziecie.
Da, towarzysz? Obudźcie ich, działonowy.
No, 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 dawać, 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 dawać. Jest T trzydzieści cztery.
Zrodziliśmy się razem i razem zginiemy!
Mhm.
Ścierwa napierają z prawej!
Wróg ostrzeliwuje T trzydzieści cztery, T trzydzieści... Ha! Siedzicie w truch, pojazd zwiadowczy zniszczony. Zabić sukinsyna!
Zostało nam dwieście punktów.
Atakuje! T trzydzieści cztery zgłasza uszkodzenie silnika!
O! Pięknie, a ja mam uszkodzenie silnika jeszcze. Niedobrze.
Jednego wroga ledwo w zasięgu.
Dobra, ty się wycofuj. Okej, dobra, jeszcze parę punktów.
Strzelają w T trzydzieści cztery.
No i będzie po T trzydzieści cztery. Bo ma silnik...
Załatwili nas!
Padł.
Tracimy pojazdy!
Dobra, y, gdzie jest moja ekipa tych saperów? Dobra, porozstawię się trochę tych min.
Zemścimy się! Spalić, skurwieli!
Okej, widzę, że bez dwóch T trzydzieści cztery nic nie zrobię.
To my zwyciężymy! Nie przestawajcie strzelać! Feuer! Pierdolone szwabskie K M-y!
O! Koleś nieźle w piechotę pocisnął.
Świeże jednostki na placu boju.
No, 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 no. Dobra, wycofywać się.
Nie żyje, towarzysze.
I teraz tak.
Melduję straty w ludziach!
Co oddziały snajperów?
Dzielna piechota zdobyła się na największe poświęcenie. T trzydzieści cztery gotowy. W drodze!
Jedziesz tutaj, stary. Szkoda, że jest trochę taki drogi ten czołg w to paliwo. Ale coś trzeba wykombinować. Dobra, widzę, że to będzie moja sromotna porażka z graczami. Okej, o, lekki czołg, świetnie.
Snajper gotowy do służby.
Kto ma zginąć? Przemieszczamy się.
Dobra, snajper niech leci.
T trzydzieści cztery w pełnej gotowości.
Mhm. Niech się wstrzyma czołg.
Spadliśmy do stu punktów. Musimy przerwać tę passę.
Chociaż z drugiej strony.
Przemieszczamy się.
Zobaczmy, co będzie się działo.
T trzydzieści cztery w drodze. Obudźcie ich, działonowe!
Pięknie.
Atakuje nas po... Dotarł snajper.
Dobra, kolejny snajper tutaj.
Czekam na zadanie. Przyjąłem rozkaz wymarszu.
Zabić skurwieli! Widać po nas słabość. Zostało nam tylko siedemdziesiąt pięć punktów.
No niestety nie zawsze można wygrywać.
T trzydzieści cztery atakuje!
Dobra, chłopaki, wycówka.
Do dechy!
Wycofywać się.
Czort wazmi!
No i padł kolejny czołg.
Snajper melduje się.
Nieprzyjaciel zniszczył jeden z naszych pojazdów.
Mhm.
Ruszam. Czekam. Jestem w drodze.
Wzrasta nasza liczebność.
Okej, masa jednostek.
Ruszamy.
Snajperzy, ciśniecie.
Karabin przyszykowany.
Dobra.
Natychmiast wyruszam.
Lećcie tutaj.
Jeszcze raptem pięćdziesiąt punktów i poniesiemy klęskę.
Idę tam, gdzie jestem potrzebny.
O cholera.
Pod ostrzałem. Potwierdzam współrzędne.
Co za cymbał.
Da? Wycofuję się!
Spierdalaj stamtąd.
Melduję się. Przemieszczamy się.
Dobra, chłopaki, lećcie tutaj. Widzę, że moje oddziały czołgów nic nie zdziałają. Okej, gdzie jest ten snajper?
Czołg mnie namierzył.
Pipa wołowa.
Ciepło? Piechota zginie.
Straciliśmy oddział piechoty.
Czekam na roz... Nie uciekną mi.
Zamiast odwrotu wybrali śmierć. Mamy już tylko dwadzieścia pięć punktów. Za porażkę nas nie nagrodzą.
Próbowałem. Spieprzam stąd jak najszybciej.
Mhm, nie zdążysz.
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty.
Okej, ale widzę, jakbym się tu uzbroił głównie w snajperów, to by nie było nawet głupie z początku. No dobra, widzę, że to jest moja sromotna porażka. Dobra, chyba widzę, że dostaniecie...
Dotarły nowe jednostki.
Że dostaniecie dwa odcinki.
Nieprzyjaciel wkrótce nas pokona. Zostało nam tylko dziesięć punktów.
Jednego dnia. Dobra, zobaczmy, gdzie jest ten tank.
Spróbuj uciekać, to zginiesz!
No, ci się wszyscy wycofują.
Nie reaguje! A ten pancerz do nas strzela!
Dobra, coś tutaj... Coś ostrzelać. No dobra, nie udało się. Widzę, no nic. Niestety ruskie poniosły porażkę. Następnym razem będę się ubezpieczał samych snajperów. Jeśli dojdzie druga bitwa. No okej, dobra. Ja się z wami w tym momencie pożegnam, tak więc komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!